Po pierwszym rozbiorze Polski dążenie do reform stawało się coraz silniejsze oraz ogarniało znaczne kręgi społeczeństwa szlacheckiego. Obóz propagujący reformy, zwany patriotycznym, dążył do przeprowadzenia pewnych reform ustrojowych, zniesienia kurateli ceratu i poprawy stanu obronności państwa drogą powiększenia armii. Przeciwny tym zamierzeniom obóz opozycji magnackiej był wrogi wszelkim reformom i zamierzał nadal opierać się na protekcji rosyjskiej. Król i stronnictwo dworskie dążyło do wzmocnienia władzy królewskiej i powiększenia sił zbrojnych, ale w oparciu o carat. Walka pomiędzy tymi stronnictwami miała się rozegrać na Sejmie, który rozpoczął obrady w 1788 roku.
Jego Królewska Mość król Prus i jej Cesarska Mość imperatorowa rosyjska zobowiązują się wspólnie zapobiegać i unicestwiać wszelkimi dostępnymi środkami jakiekolwiek zamiary i projekty zmierzające do naprawy ustroju Rzeczypospolitej, likwidacji liberum veto i wolnej elekcji. W razie konieczności król Prus Fryderyk II i imperatorowa rosyjska Katarzyna II zobowiązują się użyć siły zbrojnej, by nie dopuścić do zmiany dotychczasowego ustroju Polski i jej praw kardynalnych.
Witaj, wolności aniele, nad martwym wzniesionym światem. Oto w ojczyzny kościele ołtarze wieńczone kwiatem i wonne kadzidła. Patrz, tu świat nowy, nowe w ludziach życie. Spojrzał i w niebo z błękicie malowane pióry złotymi roztacza nad Polską skrzydła i słucha hymnów tej ziemi.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do bez tęsknoty i do bez myślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie.
Tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi? I tak być musi, choć tak się nie stanie. Przyjaźni mojej tęskno mi, panie.
Tymczasem Polacy zadali cios śmiertelny planom monarchii pruskiej i rosyjskiej, wprowadzając dziedziczność tronu i konstytucję lepszą od angielskiej, majową konstytucję.
W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego. Stanisław August z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, uznając, że los nas wszystkich od udoskonalenia Konstytucji Narodowej zawisł, poznawszy zadawnione rządu naszego wady, ceniąc niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, niniejszą konstytucję uchwalamy. Wszelka władza społeczności ludzkiej swój początek bierze z woli narodu. Dlatego ustanawiamy trzy władze narodu polskiego. Władza prawodawcza w Sejmie zgromadzona, władza wykonawcza w królu i straży i władza sądownicza w sądach sprawowana będzie. Wszystko i wszędzie większością głosów decydowane być powinno, przeto liberum veto i konfederację wszelkiego gatunku na zawsze znosimy. Tron polski dziedzicznym mieć na zawsze chcemy i stanowimy. Dynastia przyszłych królów polskich zacznie się na osobie Fryderyka Augusta, dzisiejszego elektora saskiego, którego sukcesorem tronu polskiego obwieszczamy. Po wsze czasy najstarszy syn króla panującego po ojcu na tron następować ma. Każdy król, wstępując na tron, wykona przysięgę Bogu i narodowi na zachowanie konstytucji niniejszej.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za twych braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat krzyczcie wszystkie stany.
Tymczasem knujący zemstę umysł cesarzowej nie spuszczał z oka nieszczęsnej Polski, która próbowała stanąć o własnych siłach. Katarzyna rzuciła potajemnie sidła, aby w nie odwiecznych wrogów Polski uplątać, przyjaciół zaś jednego po drugim odciągnąć potrafiła. O Turkach już i mowy nie było. Króla szwedzkiego zjednała sobie najzupełniej. Prusy nie oparły się przynęcie, jaką im ona od strony wschodniej rzuciła. Anglię tak umiała złowić na wędkę różnych obietnic handlowych, że ta nie stawiała jej żadnej w Polsce przeszkody. Mogła tedy do woli użyć oręża, który osamotnionej Polsce śmiertelny cios miał zadać.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie węzy, pęta niezelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
18 maja 1792 roku wojska rosyjskie przekroczyły granice Korony i Litwy. Pomimo stawienia oporu wojskom carskim pod Zieleńcami i Dubienką, nastąpił ogólny odwrót wojsk polsko-rosyjskich w stronę Wisły. Król jednak od początku traktował wojnę jako demonstrację wojskową i 24 lipca przystąpił do Konfederacji Targowickiej oraz nakazał zaprzestania działań wojennych. Konsekwencją przegranej Polaków był drugi rozbiór Polski w 1793 roku, a następnie w 1795 roku trzeci rozbiór, który zlikwidował niepodległe państwo polskie na 123 lata.
Oj, Targowiczanie, dobrze się nazwali, jak Judasza za srebrniki Polskę stargowali. Stargowali Polskę i tę wolność bratnią. Zagasili nad ojczyzną gwiazdę jej ostatnią. Zagasili blaski w tej polskiej koronie, podeptali orły białe i Litwy pogonie.
Polsko, lecz ciebie błyskotkami łudzą, pawiem narodów byłaś i papugą, a teraz jesteś służebnicą cudzą, choć wiem, że słowa te nie zdążą długo. W sercu, gdzie nie trwa myśl nawet godziny, mówię, bom smutny i sam pełen winy.
Nauczmy się na pamięć tego kraju, litera po literze, dzień po dniu, co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć się może tylko tu, w złocistym lipcu czy zielonym maju, od wschodu słońca po nocy cień. Nauczmy się na pamięć tego kraju, jedynego w całym świecie, jak własny dzień.
O raz ostatni na tę ziemię patrzę, kiedy od wieków chodzi moje plemię. We krwi a słońcu oczy we łzach mokną. Szkoda mi Polski, otwórzcie to okno. Niech na nią patrzę, choć ją pożegnałem. O raz ostatni tę ziemię widziałem. Ranek pogodny, z doliny mgłę wstają. Kościelne dzwony nowy dzień witają. Chórami ptactwa tam dzwoni dąbrowa. Ojczyzno moja, bądź zdrowa.